Witam kochani, oto Paulina z przyszłości, montująca ten film. Normalnie nie wstawiałabym tego filmu w ogóle, ponieważ już mamy prawie dwa miesiące po świętach. <laughs> Ale wstawiam to tylko i wyłącznie z takiego sentymentalnego po prostu podejścia, bo fajna to jest pamiątka jednak, co się działo w grudniu. No a przede wszystkim główny powód to to, że w tych filmach już powoli opowiadałam, co się będzie działo w naszym życiu. Już były takie wstępy, już chodziliśmy po sklepach z różnymi rzeczami i tak dalej. Więc żeby to było fajne wprowadzenie i żebyście nie mieli odcięcia, co się dzieje w mojej rzeczywistości, dlatego te filmy się pojawiają, mimo że są nagrywane w grudniu, dotyczą świąt i tak <laughs> dalej. Także może ktoś będzie miło sobie oglądał. Miłego seansu. Dzień dobry kochani. Bardzo nie lubię tego, że jest tak ciemno rano i w ogóle ostatnio to cały dzień jest ciemno. Ja już jestem po śniadanku i w trakcie montażu pierwszego filmu świątecznego, to jak dekorowaliśmy choinkę i wszystko, bo dziś lub jutro wyjdzie ten film i zaczynamy filmy świąteczne. Oficjalnie wczoraj zakończyły się filmy ze Stanów. Jeszcze będzie jeden taki podsumowujący koszty wyjazdu i jakieś takie, nie wiem, odpowiadanie na pytania, jak ogólnie zorganizować taką podróż. Taki typowo informacyjny, siedzący film, ale musimy go jeszcze nagrać. Także już y, będą wchodzić po prostu filmy świąteczne. Ale przejdźmy do dnia dzisiejszego. Tak więc dzisiaj ogólnie mam bardzo dużo pracy, więc mam nadzieję, że się ze wszystkim wyrobię. Bo ostatnio to jest cały czas coś. Chodzę spać o pierwszej w nocy, pierwsza trzydzieści, wstaję o siódmej i chodzę jak trup niewyspana. Dzisiaj zaspałam z tego powodu, że już jest czwartek i w sumie od niedzieli, czyli od początku tego tygodnia cały czas tak chodzę spać i mój organizm dziś po prostu się postanowił nie obudzić, ale może, może i dobrze. To jest mój ulubiony moment rano, bo nie zapalam choinki wieczorem, tylko rano, bo jest codziennie tak ciemno, że ona się świeci cały dzień. Otwórzmy sobie kalendarz adwentowy. Dzisiaj w ogóle jest dwunastego grudnia już, czyli jesteśmy w połowie. Ja nie wiem, jakim cudem te dni tak szybko lecą. Wydaje mi się, że na kalendarzu pokazywałam Wam do trzeciego grudnia, że ostatniego vloga YouTube'owego nagrywałam trzeciego grudnia, więc pokażę Wam wszystkie okienka do dziś dla zainteresowanych po prostu. No, a potem otworzymy dwunastkę. Więc tu było czwarte okienko i nim się bardzo jarałam, bo jest to mgiełka z Sol de Janeiro o numerze pięćdziesiąt dziewięć. Ja mam tą słynną sześćdziesiątkę dwójkę i szczerze, ta strasznie mi się podoba. Bardzo, naprawdę. Nie wiem, czy to kwestia tego, że tamta sześćdziesiątka dwójka mi się przejadła. O, tu mam tą sześćdziesiątkę dwójkę, to jest ta największa pojemność. No i widzicie, no jest już na wykończeniu.
Bardzo intensywnie jej używałam i tu widać, jaka ta pojemność jest malutka. To jest trzydzieści mililitrów, więc super będzie idealna w jakieś podróże na pewno. Dlatego na razie szkoda mi trochę jej używać i zastanawiam się, czy nie chcę sobie kupić pełnowymiarowej. Później w piąteczce był olejek do skórek z Neonaila. Szósteczka, duża bardzo. Tu były te takie mm, kapsułki do twarzy, Collagen Booster. O, to są takie ampułki z serum. Jest instrukcja nawet, jak tego użyć. Więc zobaczymy, będę testować. W siódemeczce był błyszczyk. Nie znam tej firmy, tak szczerze, ale jest to zwykły, przeźroczysty błyszczyk. Tak on wygląda. Bardzo mi się podoba opakowanie, jest bardzo minimalistyczne. No ale na pewno będzie w użyciu, bo ja używam dużo błyszczyków. Ósemeczka tutaj. Tego jestem bardzo ciekawa. To jest spray taki do spania na poduszkę. Deep Sleep Pillow Spray. Otworzyłam go sobie tylko tutaj yy, nakrętkę z góry i pachnie bardzo ładnie. Trochę mi się kojarzy ten zapach, nie wiem czy kojarzycie, były kiedyś takie kropelki do udrożniania zatok dla dzieci. Nie wiem, ja kojarzę, że jak byłam mała, to mama mi kropiła czymś poduszkę, jak miałam katar. To tak ładnie pachniało i to jest zupełnie inny zapach, ale trochę mi się z nim kojarzy. Nie wiem, na pewno będę testować. Ciekawa sprawa. Czegoś takiego jeszcze nie miałam. Dziewiątka. Doktor Hauschka. Nie mam pojęcia, czy to tak powinno się czytać, ale jest to krem pod oczy, nawilżający. Fajnie, mam nadzieję, że sprawdzi mi się na dzień, bo mój... Ja mam teraz taki olejek pod oczy, już powoli mi się kończy. W dziesiątce była konturówka z Maka. Konturówka z Maka do ust w odcieniu Whirl. Nie wiem, czy to ma jakiś numer, ale no nie będę jej już wyjmować. Ma taki fajny nudziakowy kolor, więc któregoś dnia sobie ją na pewno przetestuję. Dziś lub jutro. Jedenastka, czyli wczorajszy dzień. Z tego się bardzo cieszę. Jest to tonik z firmy one two three i bardzo mi się, poza faktem, że mam tutaj produkt w środku i jest ten tonik, to jak go zużyję, bardzo mi się podoba ta buteleczka. Ona ma dwadzieścia pięć mililitrów. Ja zawsze w podróży przelewałam sobie tonik do buteleczki sto mililitrów i to no było zdecydowanie za dużo i ta butelka zajmowała mi dużo miejsca w kosmetyczce, a ta będzie naprawdę idealna w podróży. No i otwieramy dzisiaj dwunasteczkę. Dzisiaj dwunastka jest tutaj, jest trochę większa, bo wszystkie ostatnie okienka były gdzieś podobnej wielkości. O, na to najmniej czekałam akurat. <laughs> Są to takie puszki do twarzy na puder. No spoko, tylko że ja mam dużo już tych puszków. I jeszcze zostało dwanaście okienek do Wigilii. To nadal jeszcze sporo. Nie doszłam chyba do tego, co dzisiaj będę robić. Dzisiaj będą wielkie porządki, bo muszę w końcu zabrać się za duże porządki, bo tego chyba też nie mówiłam, ale za trzy tygodnie się <laughs> przeprowadzamy.
Wyprowadzamy się stąd. Trzeba ogarnąć te swoje klamoty. Okej, ja już popracowałam trochę przy komputerze. Dzisiaj stwierdziłam, że mam no make-up day. Ubrałam się, uczesałam i, i tyle. Dzisiaj w sumie siedzę w domu i tylko później przychodzi moja mama. Chciałam się Wam pochwalić. Na Mikołajki od Adama dostałam Twinkle Candle Baked Apple. Już nie ukrywam, świeca była używana, ale jestem pod wrażeniem, jakie te świece są piękne. No i pięknie pachnie, pięknie pachnie. Już kurczę wypaliłam jedną piątą. Już trochę, trochę jej zeszło, ale bardzo fajna grudniowa świeca, więc bardzo się cieszę, bo zawsze chciałam przetestować e, którąś z tych świec od Twinkle. A teraz e, bardzo nie chcę, ale <laughs> ubieram się ciepło. E, I idę w poszukiwaniu żurawiny, ponieważ jutro przychodzą do mnie dziewczyny i chcę zrobić takie bezalkoholowe drinki, a do tego chcę zrobić takie zimowe kostki lodu z żurawiną, z pomarańczą, żeby to też tak fajnie wyglądało. I wyobraźcie sobie, że od początku grudnia w całym mieście nie mogę e, znaleźć świeżej żurawiny w kulkach. Byłam w dwóch Biedronkach, w Kauflandzie, Netto i nigdzie nie ma żurawiny. W zeszłym roku, pamiętam, kupowałam ją w Kauflandzie, dlatego e, też jednego dnia specjalnie tam po to pojechaliśmy i też jej nie było. Idę teraz szybko do Polomarketu i jak to mi się nie uda, to, to nie wiem, może wyciągnę później Adama, żeby pojechać do Lidla, ale też nie mam pewności, że tam będzie ta żurawina. W każdym razie lecę szybko na zakupy i zaraz robię obiad, bo jestem już strasznie głodna, więc się spieszę. Wróciłam, ale jest tak zimno i nieprzyjemnie na dworze, że żałuję, że w ogóle wyszłam z domu. Zwłaszcza, że nie kupiłam nic z mojej listy zakupów oprócz ogórków. Oczywiście żurawinę również nie udało mi się kupić, ale kupiłam na przykład kabanosy, ogórki, to było z listy zakupów, Cola Zero, soczek, marchew, banan, jabłko, dwie limonki, imbir, no i to tyle. Więc żurawiny nie udało mi się kupić, oczywiście w markecie jej nie było. Wpadłam jeszcze po drodze na pomysł, że wejdę do warzywniaka takiego osiedlowego i byłam w dwóch i w żadnym też nie było. W jednym pani powiedziała, że już raczej nie będzie, więc chyba się spóźniłam, bo mieli, bo poszłam sprawdzić. Wcześniej była ta żurawina. No ale trudno, wczoraj Adam kupił mi suszoną, więc najwyżej z tego będę kombinować. Muszę w końcu przyspieszyć z piciem moich herbat z kalendarza, bo dziś jest dwunastego grudnia, a ja właśnie biorę dziewiątkę i mamy tu herbatę białą z pomarańczą i agrestem, także brzmi dobrze. Ale tak to się kończy, jak ja łapię fazę na jakąś herbatę i jak mam do wyboru w tym momencie Earl Grey albo jakąś smakową, to bardziej mam ochotę na Earl Grey, ale te też są pyszne.
Przed chwilą wyszła od nas moja mama. I patrzcie, Mikołaj przyszedł. Ja już zapomniałam, że można dostawać prezenty <laughs> na Mikołaja. Takie wiecie. I mamy nowe ręczniczki do mieszkania. Czekolada już przetestowana, czy dobra, trzeba było sprawdzić. I mamy na razie taki początkowy zapas kartonów, bo już powoli trzeba pakować te rzeczy. Masakra, ten czas to się kurczy, już jest y, połowa grudnia. Tak mało czasu, a tyle rzeczy do <laughs> zrobienia jeszcze. A tutaj też nam zostały kartony po jakichś przesyłkach. Jak coś zamawiamy, to nie wyrzucamy kartonów, bo wiemy, że na pewno je wykorzystamy. I wczoraj w ogóle przyszły nam nowe poduszki. Mieszkania jeszcze nie mamy, remont się jeszcze nie zaczął, a nowe poduszki już mamy. <laughs> Akurat były po prostu na promocji. Adam stwierdził, że kupujemy, bo chcieliśmy wymienić całą pościel na nową. Więc mamy takie poduszki ergonomiczne teraz, porządniejsze. Dzisiaj spałam pierwszą noc na niej. Adam jest zachwycony, ja jeszcze nie jestem przekonana. Myślę, że może muszę się przyzwyczaić. Ktoś tutaj mnie już woła. Kto to mnie woła? No chodź, chodź, chodź. No dawaj, do kicenia. Wstydzisz się? <laughs> Jego ulubione miejsce pod stołem. Albo teraz, odkąd mamy choinkę, za choinką. Tam nawet gdzieś pod schodami leży jedna bombka, którą zrzucił. <laughs> Przypomniało mi się o tych poszewkach świątecznych, bo miałam to zrobić już na początku grudnia i mówiłam na pewno o tym w którymś vlogu. I potem wyleciało mi to kompletnie z głowy i udało mi się, znalazłam świąteczne poduszeczki. Także będą teraz takie reniferki, takie i Merry Christmas. Muszę puścić jeszcze pranie, bo chcę znowu zmienić sobie na tą piżamkę, więc muszę ją wyprać i przy okazji inne rzeczy. A jutro przychodzą do mnie dziewczyny, bo robię nocowanie i chcę przygotować takie kostki lodu z pomarańczą i żurawiną, bo chcę zrobić takie bezalkoholowe drineczki. Więc trzeba to zrobić dziś, żeby zdążyło się zmrozić. Patrzcie, jakie urocze. No przesłodko wyglądają. Pomarańczki, mięta, żurawinka i goździki.
Jak paksy przecież robiliśmy, no to też przecież robiłam projekt.
Lodówka wolna.
No, takich frezowanych, nie wiem jakie.
Jaki tam jest wymiar?
E, tak są droższe niż te gładkie. Jak mierzyliśmy drugi raz długość salonu, ile nam wyszło?
Pięć metrów wychodziło, no bo musi być.
Zapisane dwadzieścia pięć i tak sobie zrobiłam w programie. Mi się nie zgrywają szafki dolne z górnymi i szafki górne wystają dwa centymetry. Jest już za dwadzieścia pierwsza w nocy, ja się wykąpałam. Robię skincare i idę do spania, bo jutro muszę wstać o siódmej. I uwaga, update mieszkaniowy. Dzisiaj mam takie zakwasy na całym ciele, bo wczoraj sprzątaliśmy właśnie nasze przyszłe mieszkanie. Wynosiliśmy stare rzeczy, jakieś stare meble zniszczone, bo dzisiaj był wywóz. Także trochę się nanosiliśmy, bo to mieszkanie jest na czwartym piętrze bez windy. I co, jutro też nagrywam vloga, bo jutro się będzie dużo działo. Wstaję o siódmej, muszę poogarniać kilka swoich spraw, a potem jedziemy do kilku miejsc. Między innymi jedziemy zrobić wycenę kuchni i ogólnie pooglądać kuchnię. Gdzie jutro jedziemy?
Wydać pieniądze.
<laughs> Na razie się zorientować chyba, nie? Jeszcze raczej nie będziemy zamawiać.
Zobaczymy jutro.
Zobaczymy jutro. No i oprócz kuchni jedziemy oglądać panele i płytki.
Mhm.
I polować na fajne ceny. Także co? Ja idę do spania. Mam jeszcze pranie do <laughs> rozwieszenia. Także idę to zrobić i spać, bo jutro znowu będę trupem, a jutro nie mogę zaspać. Nie mogę zaspać tak jak dzisiaj. Więc widzimy się w kolejnym filmie. Dobranoc!